Gołąbeczki, niedziela. Zobaczcie, same młode pocztowe. Tak sobie kursują ładnie. Na ładnym poziomie. Godzina 14. Lubię, jak tak chodzą pięknie. A my dzisiaj się na zdróweczko szykujemy na ślubek, proszę bardzo. Rakiety. Proszę, jedziemy do Trębki Nowe, okolice Zakroczymia. Robert Lewandowski brał tam ślub. Siomuch. <laughs> Osa jakaś mnie tutaj atakuje. Przygotowane 20 sztuk. W plenerze może być ładniej, może być ciekawie. Trzymajcie kciuki. To będzie 60 km pewnie będą miał do domu. Coś koło tego. Pierwsza niespodzianka. Ktoś na dachu sobie zostawił prezent, kopertę, że trzeba zwrócić. Możecie. Dawajcie. Oj. No i wracam już do domciu, 17:31. Zajechałem po drodze, zajadę do Dariusza, najsławniejszego zegrzynina w okolicy. Już jakiś obcy lata, zobaczcie. Już mu się ktoś koło chałupy kręci. Zaraz zobaczymy, bo Darek założył daszki, zlikwidował duki jego poluchi. I zobaczymy, jak to wygląda. Darka koki.
No ale właśnie chciałem pokazać też, że ty te pozasłaniałeś te deduki. No i teraz jajek nie będą nosić.
No nie, już nie włóczę się wcale.
No i dobrze. Darka kolory, uwielbia kolory. Szwance to fajne są. Pocztowy nawet mu się tu zaląkł. Bocianek. Groszek.
Jak ciężko mają wylatywać do góry, tak się kurwa rozkwirzyły.
O, krzaczki. Oba, ani jeden nie został.
Nie ma prawa!
Szum idzie. Od razu w kierunek uderzają.
Nie ma.
<laughs>
I do góry, i do dołu już, kurwa. Albo powietrze takie.
Ale połapały się chociaż. No ale się złapały, zobacz. Szukają kierunku. 13 jest, ojciec dzwonił. 63 km, bardzo dobry czas i bardzo dobrze wracają. Ojej. Nie lubię tej śruby, ale to wszędzie ta choroba. Żeby one tak jeszcze przyszły i usiadły, co? Nie?
Kurwa śrubokręty, a i drugie skrzydło.
No. Pokazał się ten ciemny jeszcze, zobacz. To z tych obcych, co odeszły?
Chuj go wie, czy tu trenował ktoś, czy coś. Od rana się pokazują ciemne.
On na gołębie nie patrzy.
Poszedł ładnie, nie?
No nawet na gołębie nie spojrzał, zobacz.
Nie, jak pocztowe tylko przechodzi.
Komuś z Warszawy poszły, tak? Białołęki?
Nie, tutaj z tego, z Aleksandrowa.
Od rana. Czy od wczoraj? Od wczoraj, tak?
No, mówię, ale ten tak to nie za bardzo, tak to nie był ten go.
Nie?
Nie, te trenują, to z nimi puszczałem z Pobukowa też trenują. Już się nastawiły. Na to usiądą. Joby prowadź, ledwo oni trafiają, bo to jest. Nie, poszedł ładnie ten ciech.
No ładnie poszedł.
Nie, to silny, to nie był wczorajszy, to dzisiejszy był.
Się nie obejrzał się. Nie chcę siadać dobrze. Druga tura. To te u mnie były wtedy, nie?
Tak.
W zimę.
Zobacz, od razu, kurde.
Od razu w świat. <laughs>
Nie zakręcą parę razy.
Nie, tych to nie. Tych lepszych nie będę nagrywał. <laughs>
O, dzikie to pa.
Poszły. No i ruszamy do domciu. Darek ciekawy. Tutaj siata jakaś była. Wróg Darka pewnie. <laughs> No, Darka zawsze śmiesznie. Pozytywny gość. Jedziemy, zobaczymy ile jest. Ojciec naliczył 14 jak na tą chwilę. Czyli coś tam by jeszcze się zgubiło może. Ale tam u mnie wszystkie były wypuszczone i młode i stare, także mógł coś tam ominąć. Ale powiem wam i tak dobrze. Przyszłe. Tutaj trójkąt bermudzki w tym Zakroczymiu taki. Wisła, Narew. No i oczywiście Bug. Tak mnie witają. Czekają na mnie. Gołąbeczki. Jeden sobie siedzi tu już. Tata mówi, że chyba wszystkie wróciły. Tu są, tu są. A, to ta samiczka tak słabo poleciała. No ale się pozbierały. Tutaj staruszko, tam jest cała para. Mimo, że z jajkiem była. Ten jest, a kropek, kropek, czekaj, kropek, gdzie jest kropek? Kropek najważniejszy. To zaraz zniesie jajko, zobaczcie, na locie było. Patrzyłem, czy z jajkiem są, to nie było. Kropka nie ma. Ojciec krzyczy, że kropek jest. A kropek tu wchodzi przecież.
Jesteś kropek? Halo? Nie widzę go. Nie widzę. Jest tutaj.
Zobacz, ile brakuje.
Wszystkie są. Są wszystkie. Tu jest kropeczek. Także wszystko git. Pozdrawiam, trzymajcie się.
Ile brakuje?
Cześć. Wszystkie są. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 sztuk.